Zadanie czwarte z szybkiej powtórki do egzaminu ósmoklasisty. Paweł zjada średnio A jabłek w czasie B dni. Którym wyrażeniem opisano ilość średnio jabłek cela? Którym wyrażeniem opisano, ile średnio jabłek Paweł zjada w ciągu tygodnia? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No to tak. Czyli Paweł zjada średnio A jabłek w czasie B dni, tak? Czyli wiemy, że musimy sobie pomyśleć. W ciągu jednego dnia, pierwszy dzień, to ile zjada? Ma ileś tam jabłek. No i dzielimy to przez ilość dni, tak? I teraz ile dni w tygodniu mamy? Mamy tych dni 7. Czyli naszą ilość w ciągu dnia ile zjada? Musimy 7 razy A przez B. Czyli otrzymujemy, że to jest 7 pierwszych razy A, B. 7 razy A jest 7a przez B, bo 1 razy B jest B. Czyli odpowiedź A. Jak macie pytania, piszcie.